Bonjour mes amis! Fajnie, że klikaliście. Dzisiaj kolejna seria, kolejny przepis z serii street foodowej. Ja dzisiaj Was zabieram do Francji, dokładnie do Paryża i zrobimy sandwich au thon. Oglądaj dalej. Ja dzisiaj Ci pokażę sandwich au thon. Musisz wiedzieć, że jak wiadomo, we Francji się je w ogóle w porę lunchowej i porę kolacji, czyli 13, 12:30 do godziny 14 to ludzie jedzą. Później jest problem, żeby właśnie zjeść w ciągu dnia. Od bardzo dawna w każdej bunia albo malutkie cafe we Francji można zamawiać kanapkę. Ja chciałem Ci pokazać właśnie dzisiaj kanapkę z tuńczykiem, ona jest bardzo słynna właśnie z Paryża. Zrobimy coś takiego, że najpierw musimy zeszklić właśnie naszą cebulę. Dodałem jedną cebulę, jedną szalotkę, bo tak miałem. I tutaj biorę oliwa z oliwek i dodaję około 3 łyżki oliwa z oliwek. Ok. Ja mam tutaj jeden ząbek czosnku, który pogniatam, widzisz, zdejmuję łupinę i on wyląduje teraz do naszego garnka z cebulą. Pogrzewamy na wolnym ogniu, aż naszą cebulę będzie szklista. Dobrze, teraz w międzyczasie, że to się robi, to Ci powiem, jaka jest różnica między tą kanapkę, którą ja robię dzisiaj i tą kanapkę, jak ona była zrobiona dawno, dawno, dawno temu w Paryżu. Oczywiście ta forma, której będę Ci mówił, jest dalej do kupienia w Paryżu, ale wiele, wiele rzadziej. Normalnie ten przepis się robi na bazie surowego polędwiczkę tuńczyka. Jak ja bym Ci to pokazał dzisiaj, to byś od razu mi napisał: Pascal, co ty pokazujesz? Przecież to jest ryba, która jest bardzo drogą w Polsce. W związku z tym ja kupiłem puszkę z tuńczyka, ale tuńczyk z puszki, ale uwaga, nie w oleju, tylko w sosem własnym. Przypominam, jeśli dopiero teraz się dołączyłeś do tej serii, zaczynam takie serii street food z całego świata. Czyli tak, dobrze zrozumiałeś, możesz mi napisać na dole w komentarzach: Pascal, kiedyś byłem w Kambodży i zjadłem to. I ja się postaram Ci to pokazać. Widzisz, mamy teraz piękny kolor cebulki i dodajemy przyprawę, ale wyłączamy właśnie ogień pod spodem. Kmin ziemski, jedna łyżeczka. Dodaję paprykę łagodną lub ostrą, jedna łyżeczka. I dodaję proszek właśnie z kolendry, też jedna łyżeczka. Mieszam całość. Jak zauważyłeś, już ugotowałem jajko na twardo i zrobimy coś takiego. Dodajemy teraz nasz tuńczyk. Na dwie takie cebule policz około 400 gram tuńczyka z puszki. Op. I pogniatamy całość. I zrobimy tak. Mamy tutaj takie ładne bułeczki. W ogóle sandwich au thon we Francji się je w okrągłe bułeczki. Ja stwierdziłem dzisiaj, że wezmę sezamowe, to fajnie będzie wyglądało i fajnie będzie oczywiście też smakowało. Czyli przekroję go na pół, widzisz, tak? Mam włączony piec, temperatura 170 stopni i tylko na chwilę je pogrzeję.
Mam jedną gałązkę selera naciowego, który, przypominam, obieramy zawsze, bo są takie włókna, które zostają później między zębami i bardzo cienkie talarki. Nasz seler wyląduje tutaj do naszego tuńczyka. Hop. Roluję teraz jedną cytrynę i dodam sok z pół cytryny do środka. Następnie dopiero teraz dodaję majonez, nie wcześniej, dlatego że cebula była gorąca i wtedy to mogło po prostu się totalnie rozpuścić. Bierzemy wtedy sól, dodajemy pieprz i mieszam całość. To jest dobre. To jest dobre, dlatego że mamy cebula, która jest jeszcze chrupiąca, mamy seler, który jest chrupiący, mamy przyprawy, mamy kwaśność, to jest naprawdę idealny przepis. Uwielbiam takie rodzaje kanapki. Teraz bierzemy nasze jaja, pokroimy talarki. Ja się bardzo śpieszę, dlatego że mam pieczywo, które jest w piecu. Op i op. I teraz wyciągamy nasze bułki. Bierzemy po prostu spody od naszej bułki, ale wcześniej przygotujemy tutaj w tej miseczce, widzisz, mam troszeczkę octu jabłkowy. Do octu jabłkowy dodaję sól. Mieszam z pomocą widelcem, żeby rozpuścić najpierw sól. Następnie dodaję oliwę, cały czas mieszając. Mogę dodawać teraz świeży mielony pieprz. Ja tutaj mam sałatę już umyte i mieszam całość. Czas składać kanapkę. Dodaj bardzo dużo farszu. Widzisz, możesz dodawać tuńczyk i naciskaj, naciskać. Widzisz tutaj ten sos? On zostanie wchłonięty przez pieczywo. To będzie dobre. To będzie pyszne. Lubię takie rzeczy. Zobacz, jak naciskam, to leci sos z niego. I próbuję teraz. I to jest kanapka z tuńczykiem. A nie czasami w ogóle jakieś pieczywo suszone i tuńczyk suchy. Bomba! Koniecznie komentuj, zasubskrybuj kanał, jak jeszcze tego nie zrobiłeś. Napisz w komentarzu, co chcesz, żebym ugotował dla ciebie i z czasem to zrobię. Zajrzyj na mój profil instagramowy, bo tam masz bardzo dużo ciekawych przepisów. Życzę ci bon appétit, smacznego i do zobaczenia, pa pa! Cześć! Inny przepis na street food, kliknij tu.